Tak wyglądałby idealny moment wejścia. Widzisz, jak cena konsoliduje, a następnie widzisz, jak cena jest manipulowana w dół. Następnie widzisz, jak cena wybija się powyżej tej struktury, pozostawiając ładną strefę nierównowagi i blok zleceń. Możesz wejść wewnątrz tej nierównowagi, wewnątrz bloku zleceń, gdziekolwiek chcesz. Teraz będziesz widział te transakcje cały czas. To, co sprawi, że będzie to najbardziej prawdopodobne wejście, to jeśli jesteś na wyższym interwale czasowym. Jeśli spojrzysz na wyższy interwał czasowy, zobaczysz, że cena zbliżyła się niżej do tej byczej luki wartości. A kiedy powiększysz ten obszar na mniejszym interwale czasowym, zobaczysz, że ta transakcja rozgrywa się w obszarze zainteresowania wyższego interwału, co oznacza, że to idealne ustawienie. Teraz gorzka rzeczywistość jest taka, że to nie zdarza się za każdym razem. Będą różnice w sposobie wejścia na rynek. Ale jeśli potrafisz skupić się na dyscyplinie i czekać tylko na idealny model kupna lub sprzedaży w obrębie obszaru zainteresowania wyższego interwału czasowego, obiecuję ci, że zobaczysz ogromną poprawę swoich wyników handlowych. To wymaga jedynie dyscypliny, czasu i doświadczenia na rynkach, aby tam dotrzeć.
Zaobserwuj Gmacha po więcej tradingowych treści.